Witamy, witamy.
Hej!
Dzisiaj nowym sprzętem nagrywamy, zobaczymy jak jakość. Sinka, chodź tutaj.
Idzie, idzie.
Idzie, idzie, ale w drugą stronę.
Nie, nie, idzie na tą stronę, ona daleko nie odejdzie.
E, idzie tu. No, jest kawał łączki. Niestety pola już chyba wszystkie obsiane. Zostały łączki, ugory i lasy do naszej dyspozycji.
Pośmigamy, zobaczymy.
No, odpalam sprzęciorek i lecimy. Lecimy na żywo, bo jest ładny sygnał. siedem osiem siedem siedem. Wyszło kilka drucików aluminiowych i kawałek spłonki z łuski starej myśliwskiej. I ogólnie to ogólnie to nic się nie dzieje na tej łące. Eee, warto było tu przyjechać, czy nie warto? Jest tutaj. No to rwiemy. To jest to, czego nie lubię. No ale cóż. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Chyba coś czułem pod paluchem. To to? To to. Hmm. Niestety śmiecior. Jest moneta, będzie film.
No. Masz, możesz ty zobaczyć, bo ja
Czekaj, odłożę. Odłożę sobie rejkę.
nie wiem, czy to perełka będzie.
O kurde.
Mówię, że będzie ciężko.
Co? Hm. Dobra. Jest krągłość. <laughs> Jest pierwsza.
Idzie.
Siniak. Chodź, chodź.
Idzie.
Mamy jeden jeden. Już będziemy patrzeć, ale podejrzewam, że będziemy pozdrawiać. Sreberko to to nie będzie. O. Ja zaczynam od P R L-u. Po pół godziny, kurczę. Słabo. Nie będzie co pokazać. Kurde, osiemdziesiąty któryś.
osiemdziesiąty równo rok. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, pozdrowionka. No i lecę dalej.
Co?
Chodź, mam coś fajnego. No przed chwilą mówiłem, że,
Nic tu nie ma?
że nic tu nie ma i że kurde,
No nic tu nie ma, same śmieci nakopałam.
że fajnie po takiej długiej przerwie to nawet złom pokopać.
No, koło mostu właśnie.
Patrz, jaki złomak fajny.
Zegarek.
Aha. Złoty.
Fajny.
Złoty.
Tak.
No.
Pokaż. Idzie dość sprawdzić.
Ale w środku ma ładny ten. Czekajcie. Ładny cyferblat w środku ma.
Co to pan wykopał?
Piękny.
Co to wykopał? Fajny zegarek.
No.
Hmm, obstawiam, że ktoś zgubił. Będąc na tym.
Czekaj. Już poczyść troszkę. Jeszcze sprawdzę, czy... Przepraszam panią. Przepraszam panią. Przepraszam panią. Pani się posunie.
Ale fajny w środku, taki fajnie zdobiony, no.
Ładny, nie? Pięknie zdobiony, nie?
W środku jest całkiem ładniutki. Tutaj nie ma żadnych tych, ale w środku fajnie zdobiony. Kwiatuszki ma. No, ktoś pewnie płakał, bo jedną tą, co nic na niej nie widać.
Ile masz monet? A coś jeszcze nagrywałaś?
A takie, czekaj, właśnie nie wiem, co to jest, zaraz ci pokażę. Czy to jest takie coś, żeśmy znaleźli.
Ty, to wygląda jakby... No jakby złocony był.
To. Nie wiedziałam, co to jest.
Szkoda dupka. Pokrętło do nakręcania zegarka.
No tak myślałam, że albo od zapinki, dlatego no.
Ładne, ładne, ładne.
Dlatego to nagrałam.
Fajne. No schodzi to, schodzi to złocenie. Także
To nie będzie jakieś złote, ale fajny fancik. Fajnie, fajny, fajny zegarek, fajnie wykonany.
pięknie.
Ładniutki.
Kurde, odwrotnie trzymał. <laughs>
Fajny fancik.
Zatrzymał się na godzinie dziesiąta czterdzieści sześć. <laughs> Mistrz. <laughs> Pierwszy fajny fant. No taki jakiś tam sygnał. Powiem wam.
Powiem wam, coś, coś tu jest. Pięknie. O, jest następny strzał. <laughs> Myślałem, że monetka, bo ładny sygnał, ale tak przebijał podwójnie. I w pewnym momencie zgłupiałem. Myślę, kurde, będzie polmos. Pięknie nabity. Czekajcie, bo patrzę na ten. Nie patrzę przez telefon. To trzeba.
Nie mam ten.
Klucz?
Nie, to jest...
A ja mam hak mundurowy, pruski, piękny. Piękny. Dajcie chwilkę, wyczyszczę. O, pięknie go przeleciałem. Rękawicą, mankietem. Mega. Trochę rozdziawiony, ale...
Żabcia?
Co?
Żabcia?
Nie żabcia, pruski z koroną.
Ruski z koroną.
Super. Co tam jest? Chyba dwójka w środku. No. Jest mistrz. <laughs> Patrzcie to. Jeszcze nie zasypałem. Wyłączyłem telefon, schowałem do kieszeni.
Że pęknięte, pękło.
Aha, ten. Kurde, już chyba <laughs> piętnasty taki.
No. No nieważne, ale jest.
Ładny stan. Super.
Ładne, tylko że kiedyś, wiesz, kiedyś ludzie zamiast różańca nosili te pierścionki, nie?
Tak? Ja nie wiem właśnie skąd te pierścionki.
No tak mi się wydaje, że zamiast różańca na palcu, nie? Nosili chyba. Nie mam pojęcia. Wiem, że dużo ich tutaj jest.
Różnorodne fanciki.
No dzisiaj różnorodne. Monetek mało, ale inne ciekawsze rzeczy też wychodzą.
No i cała kieszeń śmieci.
No ja też mam kurne i o to proszę, ale worek ci znalazłam.
No i tam mam jeszcze puszkę i... No właśnie, chciałem to zobaczyć, co to jest. A, to jakiś od konika. To od u tego, no. Od, no.
No do tego. Tam gdzie...
Tutaj przy, przy, przy pysku, jak to się nazywało?
Co mam? Uzda.
Uzda, ale to jeszcze inaczej.
Nie wiem, jak to się nazywało, ale tak myślałam.
Eee, ja pierdzielę.
Komando.
Nie, zabijcie mnie, nie pamiętam. Dziura w głowie. siedemdziesiąt dwa, tak siedemdziesiąt trzy skacze. Dosłownie obok jest, dlatego warto nagrać.
Mam. Jest monetka. Jest monetka. Fenolek cesarstwa. Fenolek cesarstwa.
Ja nie, nie widzę.
tysiąc dziewięćset któryś rok. No słaby. Słaby stan.
Ale jest. Na moim nie było nic widać.
Druga monetka moja dzisiaj. No. Z takiej głębokości kalesoniaczek. Albo z pałatki, jak to fachowcy mówią.
Może to była moneta kiedyś. Myślałam, że medalik, ale to chyba cesarstwo, może coś, nie wiem. Nie wiem, takie jaj, jajowate to jest trochę. Nie wiem, co to było. Myślałam, że to moneta, ale nie wiem.
No to wygląda jak fenol cesarstwa, widzisz?
Cesarstwa, nie? Bo tam, no.
Tutaj jakby te, te piórka.
Ale takie jakby przeszło przez jakiś walec.
No, jakaś maszynka zmieliła.
No. No trudno, no.
Sreberko to to raczej nie jest.
Nie, sreberko to raczej nie. Ale cóż. Ale to tak właśnie wygląda, jakby to było cesarstwo.
O, zdjęcie do ikonki. Mamy dziewięćdziesiąt równo sygnał i dziewięćdziesiąt równo i obok żelazo, jakiś tam gwóźdź albo coś. Lecimy na żywo. O, żeby nie przestrzelił, bo... Ojej. Słuchawki spadają. Słuchajcie, jest tutaj piękny sygnał. Mam nadzieję, że to... Nie no, polmos to nie może być. Polmos to nie może być. To nie może być polmos. Kurde lebele. <laughs> Raczej już się nie przyda. <laughs> Się wywaliła cycami do góry. <laughs> Sina! <laughs> Opala cycki. <laughs> Dobra, dobra. Lecimy znowu na żywo.
siedem dwa. Równiutko. Może będzie znowu fenolek. Kurde, tyle czasu i dwie monetki, no to naprawdę jest bieda straszna. Fik. Trzeba obmacać dokładnie. I lecimy. Wytrzymajcie kciuki i przybijajcie kciuki. Jest tutaj. No. Dziękuję za uwagę. Jak tam? Cycki opalone? Co? Szynka. Szynka. Pies się w ogóle mnie nie słucha. Wywalone ma na mnie. O, jest pchła.
Ale zmęczyłam się, nie?
Mhm.
Tyle się nakopała, że masakra.
Czemu kostki nie robisz? Płytko.
Bo każdy ma swój sposób, a moim sposobem nie jest kostka.
Mhm. Dobrze, dobrze.
Kawałek puszki będzie. To tak biała. Tak to brzmiało jak puszka. No i kolejny dołek, jest kolejna monetka. Z tego co widać, to stan raczej nie będzie zachwycał. No ale tutaj jest trochę mok-, mok-, bardziej mokra ta ziemia. Matko! Jakiś pan przyjechał, krzyczy do nas, że złoty pociąg już pojechał. Słuchajcie, cóż to będzie? Pięć groszy. Pięć groszy. Jakiś pan mnie normalnie, powiem wam, wystraszył. Ale rocz-, rocznika wam niestety nie powiem. Tutaj pan ze Sławkiem rozmawia. Pięć groszy. Także cóż, jest, bo jest monetka. Lecimy dalej.
Jechał gość na rowerze <laughs> i krzyknął, ale wystraszył, mój złoty pociąg już pojechał.
No, mało zawału nie dostałam.
No ale mi gość szczęście przyniósł, bo mam monetkę. I co? No P R L-a, no przecież nie ma inaczej, ale jest dobrze. Przynajmniej pozdrowimy. Słuchajcie, osiem, nie, siedem, siedem, trzy, siedem, trzy. Pozdrawiam serdecznie. Mamy pięćdziesiąt groszy. Mam chyba już ze trzy monety.
Po prostu to uwielbiam. No ale co, nie wykopiesz? Nic, tak sobie marudzę, nie wykopiesz, to nie będziesz wiedział. Była walka z korzeniami. Jest, jest lubański, lubański limit. Pozdro dla Lonego. Kurde, pozdrowionka podwójne dla Lonego. siedem sześć. <laughs> siedem sześć, pozdrawiamy. Tak wygląda lubański limit. Chociaż ostatnio Krzysiu Deusem ciągnie jak szalony. Trzeba będzie podnieść chyba ten limit. Nóżka od jakiegoś garka. Ciekawe, jakie to może być stare. Leżało sobie tutaj. Krecik wyrzucił. A co do Oli?
Inna.
No, pruska.
Taka dziwna. Tu się pewnie, tu się pewnie od...
Pruska klamra. Nie, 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 nie ruszaj, nie ruszaj, nie ruszaj. Tak się właśnie robi, ale, ale wiesz, no.
Fajna.
No, jest hak, jest piękna klamerka z pasa pruskiego.
Cześć księżniczko.
Piękna, cała.
No.
Francja elegancja.
Chociaż na koniec jakiś fajny fancik.
No, jeszcze z piętnaście minut, pół godziny. I spadamy. Ja też właśnie mam sygnał. Także lecę. A u mnie ło. Miedziucha. Resztka yy, lampy. Ola ma cztery, a ja mam Antoniniana. Pozdrowionka dla pana Antoniego. dziesięć groszy czterdzieści dziewięć. W miedzioniklu. No i to będzie chyba ostatnie ujęcie. Co tam?
Zmęczona już.
Zmęczona już. Co tam jest? Fuj, zostaw to. E, zostaw to.
O Boże!
Co to to? Ty piernik.
Co?
Piernik czekoladowy.
Żartuję.
No nie żartuję. Gdzieś ty to tam znalazła? No jak boganoga piernik.
<laughs> Widziałaś to?
Będziesz to jeść?
No.
Dupa ci roztarga.
Daj mi. Daj mi. Daj mi. Daj mi. No to dobra, sprzedaj. Za dziesięć groszy. Co? Dasz? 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 Patrz ty kurde.
No Jezus, zostaw ją, bo się udławi. Ja pitole, skąd ty? Dyziu, takiego duże zjesz, to ci dupkę roztarga. Ej.
A jedz.
Macha ogonem, jaka zadowolona, patrz.
No widzę, widzę. A jedz.
Aj.
Dobra. Lecimy. <laughs> Zostaw to.
Ja tego nie zje całego.
Sina. Kotek. Kici, kici. <laughs> Ryju brzydki ty.
Pojechał ten gościu.
No, pojechał gość od złotego pociągu. A ja mam guziczek na fajrant. No. Co, fajrant? Dziadu? Zjadł? Została. No to dobrze. Już wolę, żeby pies miał zatwardzenie, niż żeby mnie capnął.
Nie, nie, została polizała tylko troszkę i zostawiła całą. Ona nie lubi pierników mojej.
No i kończymy. Kończymy. Patrzcie, ile śmieci nakopaliśmy. Sobie klucze. Jak to się nazywało? Nie uzda, tylko... No nie wiem. Kurde, dziura w głowie. Ola, monetka ci wypadła. dziesięć fenoli, proszę, twoje.
To nie jest to nol, tylko pięć groszy.
No to mówię Adolfowych. No. Takie śmieci.
No.
Tak to z łąki. Także fanciki ładniejsze widzieliście na filmiku. Także my się żegnamy. Szynka po szynka z papa.
Lecimy do domu. Pa, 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 pa.
Papa, trzymajcie się. Pozdrowionka. Do następnego wypadu, jak pogoda pozwoli.